A, wczoraj to zrobiłeś i jeszcze zapłaciłem za to, więc nie narzekaj.
No właśnie wiem, że mi zapłaciłeś.
Dobrze, że przynajmniej, że za dowozy płacisz, nie? No bo gorzej jakbyś płacił za coś innego.
<laughs> A skąd wiesz, jaka tam była usługa, nie?
Wajchę trzeba zmieniać, nie?
<laughs> Max? Max?
Ja idę na B, bo mi na B dobrze szło ostatnio.
Max, czy mnie słyszysz?
Jest, wszyscy są, spokojnie raczej, ale zobaczymy, czy nas...
Tylko Maxa nie słyszę. Max? Max?
O, Maxa nam wyjebało.
O, Maxa nam wyjebało.
No cóż, to w czwórkę gramy.
<laughs> Ale miał Koterowi wytłumaczyć, co to biseksualność. Ktoś tutaj czuje się kompetentny?
To jest jak... On ma zasadę codziennie jest środa, to codziennie możesz mieć chłopa i dziewczynę.
<laughs> A, okej. Żeby życie miało smaczek, tak?
Nieważne, czy jesteś chłopem, czy dziewczyną. No,
Okej.
Dokładnie.
oczywiście.
<laughs> Rozumiem. Jacob to gówno na widłach. No, ja tego nie powiedziałem.
Dobra, jak się dzielimy?
Ja na B.
Ja idę B.
Nie, Piotruś idzie ze mną B.
A, wszyscy B. No dobra, to ja A.
No nie wszyscy, a ja to co?
No to może pójść na midę? A ja pójdę na A? Czy chcesz na A?
Nie, kurwa, gdybym jeszcze wiedział, gdzie jest mi.
Dobra, to chodź ze mną.
Na środku.
Dziękuję za wytłumaczenie.
Dokładnie. Maxa wyjebało, jakbyście nie wiedzieli.
I wszyscy idą B, wszyscy idą B.
No to chodź przez midę. Tylko uważaj. I na kroki uważaj swoje, bo to słychać.
Idźcie z drugiej, idźcie z drugiej, idźcie z drugiej. Bo tutaj będziemy ustawiać. Karnycz pod dołem ma 0.
Już idź na kucaku czy coś, żeby
Nie.
Leży do.
Idę właśnie.
No.
tak słychać.
Karnycz ma 300, prawie 100 mniej.
Leży jeden.
On jest pod oknem.
Dostał za 60.
Pod oknem jest jeden na pewno, Piotruś.
Kurde. Już po. Chodź, zasejwujemy se pistolecika. Jak nie zginiemy, to...
A co ty chcesz sejwować pistolet?
Ale zawsze trochę kasy za przeżycie.
Zabił jednego, to się liczy.
Dobrze, ładnie, ładnie.
Szacunek ludzi ulicy.
Tak, Koter. Ty zawsze możesz.
Typa, co swojego kolegę wyzywa, który za niego gra. Oj, to jak nie rozumiesz tego rodzaju przyjaźni, to chmurka, bardzo mi przykro.
Chodźcie wszyscy B, bo oni tu wjadą, obstawiam.
A Max, dziękuję, chmurka. A, idź pan.
Jakby mu jedno odpisał?
No tak ten. Max odpisał chmurce, nie? Dostał za 65. O, zeskanowałem.
Wyświetlił. Ktoś ma nejda tam, żeby im rzucić?
Au, dostałem.
Karnacz ma 0 i ja też mam 0.
25?
Leży jeden.
Ale ci się łeb roztrzaskał, Peter, widziałem.
<laughs> Ups. Siema Kobra.
Idzie od gipsu jeden.
Siema chuju. <laughs> Siema Nukex. Cześć, co tam u ciebie? No, troszkę cię nie było, ziom.
Widzisz ich tam, Kacu?
Nie.
Nie.
Witaj Wojtek.
Idą na A.
Cześć, grasz z nami w Amonga? Po tej gierce gramy w Amonga. Pewnie Hejon, jak najbardziej. Tylko wbij na DC, żeby móc z nami rozmawiać, to jak najbardziej. Zapraszam cię bardzo serdecznie oczywiście. Dziś chyba rekord mutów, tak może być, no. Chmurka Sigma. Co ty? O. Chmurka Sigma? No nie, co wy gadacie?
Na heaven dwóch.
Dzięki.
Tak i razem biegają.
Jest nie czasami, gdzie nie mówiło się Sigma co drugie słowo.
Teraz pójdźmy wszyscy na A.
True. Subów nie będzie miał. Kto nie będzie miał dwóch subów? +1. Nie ja się zgubiłem. Gdzie teraz idziemy? Wszyscy A?
A, A, A. No raczej oni A pójdą, tak mi się wydaje.
No dobra. O, macie pozdrowienia od Kobry.
Wzajemnie. Na A chyba czysto. O, oni wchodzą na B wszyscy. O, podłożyli sobie.
Chmurka reprezentuje sobą klasę, godność i rozum. Aha.
Tam jest jeden na pewno.
Nice.
Tam są wszyscy po tamtej stronie.
Tak.
Aha, to tak dostałem.
Trójka dostała.
Jeden white ma.
O, wystawili minę. Jeden krak 150.
Dobra.
Carnage 0.
Leży jeden. Aha, tylko ja przeżyłem. Nice.
Tak.
<laughs> No dobra. A, okej, nie będę miał dwóch subów. No trudno. Żyćko.
Tragedia.
Ja założę 4 konta, będzie miał plus 4.
Siemka Nikodem, cześć. O. Nikodem, będzie Among Us. Tylko po tej gierce.
T300, polski pola.
Tak.
Midem chyba biegną albo na A.
Jest na A. Odłożył.
Ale oni to się wybali na to. Aha, skąd on kurwa to wiedział?
Leży tutaj jeden.
Skąd ten tak od razu wiedział, że tu wchodzę? On od razu się wychylił?
Leży drugi.
Rozbrójcie, jak macie możliwość.
Aj, dwóch już na mnie czekało. Oni są tam obici bardzo mocno.
Paka leży, rozbrój.
Trójka.
Jeden powinien w ogóle biec, rozbrajać tą pakę sobie, a dwóch powinno ich trzymać przy tym wejściu.
Fuck.
Tylko że ich dwóch zostało.
Trzech.
Na początku byliście we trójkę, jak podłożyli, nie? O to chodzi.
Ja czuję, że będą B.
Ja też.
No ogólnie będzie 7-0.
Niestety mam takie też przeczucie. Upsi.
Bywa i tak.
Znajomi robią to za darmo, a ten jeszcze wyzywa, lecz się na głowę. Co? Ale co znajomi robią za darmo? Ja zgubiłem się. Paka tu leży.
Ja im idę tutaj. Kas, masz flesza, żeby mi rzucić? Jeden ma white.
Co mam?
Flesza, kurwa, gówno masz.
25 tylko mam.
Kurwa.
Kurde, dwóch. Już wzięli pakę, idą na A.
Tak.
Idzie paka na A.
A ty umarłeś, Kacu?
Pewnie. Możesz podesłać groszami blikiem. Kiedy jakieś donate? Nie wiem, no jest link, także jak ktoś będzie miał ochotę, to <laughs> może dać donate'a. Nie?
Ja 2300? Nie, nie, ja mam 2000 kasy. A nie, już miałem 2000 kasy. Jest, będzie jeden. Grają z tobą? No, bo gramy for fun, chmurka. Razem wszyscy gramy. Nie? My się bawimy. I tak, grają za darmo, bo każdy z każdym gra za darmo. Tak działają znajomi.
Obstawiam coś A.
Nie wiem, jeśli ty musisz płacić znajomym za spędzanie z tobą czasu, to współczuję.
Ale niech ktoś pójdzie na B, chociaż jeden. A, czyli nikt nie poszedł na B, tylko wszyscy.
Ja idę.
A. Idą na B.
Na B.
Raczej.
Coś na B rzucili.
Ta, będą wchodzić na B, bo tu pusto.
Idzie tu, wchodzi. Oj, dostałem dwa granaty.
Tu to znaczy gdzie?
W korytarzu.
Jeden leży.
Jeden ma zero. Chicken.
Drugi leży.
Kaczki?
Nie.
Kaczki żyją. Kaczki tu były.
Od mida weszli.
O, tego.
Kaczki.
Ta, kaczka Wiedmina, no.
Już plantuję.
Ta. Jedna kaczka leży.
Dostał kaczka za kraka.
Kurwa, zaraz zabił mnie.
Leżą wszyscy.
Co chcesz? Ale no ładnie, czterech rozwaliłem.
Ja znajomym się tak i dobry, ale mam kolegów z klasy. Super, Nikoś.
Jak czterech, jak ja dwóch zabiłem.
A to ja trzech, przepraszam.
<laughs>
<laughs> No ale kurwa tamte... Ej, no zobaczyłem 60, zobaczyłem
Ojoj.
Chodźcie wszyscy A, chodźcie wszyscy A.
60 po ten.
I pamiętajcie, jeden na wejście, jeden na wejście.
Tak zupełnie nie powinno być, że ty płacisz znajomym za spędzenie z tobą czasu, tylko oni tobie. So true, lace. <laughs>
Pamiętajcie, po jednej osobie na wejście obstawcie. Jeden niech obstawia sobie heaven, niech biegnie na heaven, jak tam nikogo nie będzie.
Hejon. 5 złotych. Teraz jest.
Niech jeden tu obstawia długą.
O, dzięki, Hejon. Dziękuję ci ogromnie.
Korytarz od lewej. Jest. Uważajcie mi na po prawej.
Plecy. Kaczki na plecach.
Dostał za 7 dych. Au, zeskanował.
To ja zeskanowałem niechcący.
Tak.
Ja podkładam pakę, panowie. Niech się jeden do mnie cofnie.
Tak, ile?
Dwóch wchodzi.
Leży jedna kaczka. Siemka, Marek Kaczmarzewski. Cześć, co tam u ciebie?
Dwa. Jeden może pilnować tych pleców, niech któryś ze mną wchodzi.
Slay i co mi zrobisz?
<laughs> A nie, że ja podkładam, a tam z dwóch na tym sajcie jeszcze siedzi.
Siema, to ja... Siema, chowany z drugiego konta. Chowany? Czyli? Ja nie rozumiem. Max ma małego palca. Możliwe. Co tam u ciebie, Marek? Dobrze, idziemy B.
Tak, ja coś zrobię na tym B może.
Okidoki.
Oni chodzą na pewno midem.
Ja mogę pilnować pleców.
A tak, niech jeden pilnuje tych pleców, a nie dwóch, bo mi tam by się przydał backup po prostu gdzieś z nim strzelałem, podkładałem.
Dobra, to ja tu poczekam na nich.
Jeden. Jest, ptak tu jest, uważajcie.
A, dobra, to ja Mikołaj.
Ja fleszuję. Zafleszowałem siebie.
Tak jest krak.
Został 40.
Plecy leżą jeden.
Aj! Granatem mnie zabił.
Jeden leży tu, tak.
Do ciebie? Idę,
Drugi ptak leży.
idę do ciebie.
Na oknie jeden. Jeden pod pleców idzie.
Plecy mi po kewie. Bez kewa jest.
No przebieg akurat po tych minach, jak ja unlucky zrobiłem.
Aj. Chowant. A, okej. Dziękuję ci, Chowant, ogromnie.
Mówiłem jak ostatnia paruwa.
Dziękuję. Ile mam koronek? 4.
Dobra, dawajcie pół B i chuj.
Ja bym poszedł full A teraz.
Ja nie umiem na A wchodzić.
No dobra.
Nie umiesz wchodzić, kurwa. Wchodzisz i zajmujesz pozycję, kurwa, patrząc na jeden korytarz.
Pierdolnie coś od tego skibidi.
Nic skomplikowanego. Niech jeden tu za tym sobie stanie. Tu, tak.
Ja mogę.
Po prostu i będzie 24. On będzie na mnie patrzył.
A on dostałem.
Bez kawa.
On...
Kurwa, ptaki na plecach.
Plecy.
Leży jeden. Oj, dobrze. To dwóch nam zostało.
Chodź, B.
Dobra. I do moda. Będę na regipsie.
Wchodzą przez Regips. Wszedł, dostał za stówę. 105. Nice.
Chodzi.
Chodzi.
<laughs> Dyktatura, Jezus.
Teraz bym zrobił B od razu.
Dobrze. Niezwyciężony. Tak. Prawie. Kurde, przed chwilą mi wyświetlało, że Mikołaj i Kacu mają po 8 fragów, czy po 9, a teraz
Tak, ostatnio ja pilnuję pleców, wy tam wchodźcie.
inaczej.
Jeden. Jeden się cofa, dwóch, dwóch taki są. I ja, chodźmy na... Jeden niech tu zostanie lub dwóch i ja idę na A. Niech jeden ze mną pójdzie. Tu jest. Dead. Nam idzie czysto.
Ja idę na
Dobrze, ja tutaj.
Idzie od B. Dead. A będzie czyste, A będzie czysto. Tam macie trzech na B. Niech się cofajcie się. Niech jeden zostanie na tamtym wejściu, niech się dwóch cofa już.
Dobra, ja się cofam.
Tak.
Niech Piotruś tam się na nich przykampi po prostu, bo oni mogą pójść ewentualnie od tego. Od swojego mida, nie? Znaczy od swojego tego. Patrz ten korytarz, ja idę na B.
Leży jeden.
Ja stoję tu na A.
Będą wchodzili od Heaven, który ma 125 mniej. Jest, jest, jest.
Idę na heaven.
Idzie ci plec.
Dobrze.
Korytarz po lewej. Nie, nie patrz tu, gdzie masz plecy. Ładnie.
Nice.
1 HP, by the way.
Teraz bym zrobił A znowu wjazd, bo oni się tego <laughs> chyba mogą spodziewać chyba trochę, ale ja bym wjechał też znowu wszyscy. A oni tędy tym korytarzem tu od góry wbijają jak plecy?
Tak.
No to ja tam zaminuję. Niech jeden już tam idzie na wabika zobaczyć, ilu ich tam jest po prawej, ale tu im ci zaminuję to.
Rzucam flesze tam.
Dwóch, dwóch. Idzie do mnie. Jest 104, niebieski kurczak. Ja ich flashuję to. Ja cofam, cofam, cofam.
A. Z. 10 złotych. Hejka, zafascynowany już jestem.
Kurczaki wychodzą do nas.
A.
No.
10 złotych.
Idą też tędy, tędy będą szli.
Hejka, zafascynowany już jestem.
Niech ktoś już idzie jeden ze mną, ty.
No, super.
Ja
Bardzo się
Jeden kurczak leży.
mam pakę.
cieszę.
Idzie tu od pleców.
Dziękuję.
U mnie dead.
Siema Wojtek, czy.
Idę za tobą.
Cześć, co tam u ciebie?
Niech jeden idzie ze mną na B po prostu.
No idę, idę, idę.
Wy ich tam trzymajcie. I niech już się cofajcie najwyżej albo coś po prostu.
O, nie wiem, skąd dostałem.
Dostali obaj po 65. To Kacu, cofaj.
Rozbraja.
Wiem, wiem, wiem.
A ja tu ten, poczekam na nich. By chcieli tędy iść.
I po kurczakach.
Wiedzą o mnie panowie.
To Kacu już do ciebie biegnie. Ja też?
Jest na regipsie u góry.
Miną mnie rozjebali. No i tak już nie wezmę.
Dobra, to już jest.
Idź kogoś.
No jo, a
O, dziękuję, Nikoś, dziękuję. O, dzięki, dzięki.
teraz bym poszedł B.
Dziękuję, Nikoś. Dziękuję. Mówisz, Koter, że mi sodówka uderzy do głowy? Aha, proszę, Peter, nie zasłużyłeś. Dzięki. <laughs> Miło.
Jest. Dwóch, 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 dwóch kurczaków. Oni wiedzą, jak ja gram już. Paka leży. A jeden jest bardziej z lewej, drugi bardziej z prawej.
Kraka mają.
Flasza im rzuciłem. Leży.
Kurde, nie zdążyłem rzucić, przepraszam.
Fuck.
Fuck, sorki.
Niestety.
No i no, ja zrobiłem, co mogłem.
Ja troszkę czuję się, że się wystawiłem głupio.
Ale 5-7 nie jest głupi wynik.
No, czwórkę.
No nie, stawiałem do zera.
Grunt, że nie do zera.
2 złote. Na kurwy.
Kurwa, 22 fragi, żebym napierdolił.
<laughs> Dzięki.
Ale też musimy patrzeć na to, że graliśmy -1.
Nice.
Mhm. Jakby był Maciu, to by byli rozjechani.
No.
Ładna gierka.